No, wstajemy. Oto kolejna moja konfrontacja z Warszawą. Do tej pory udawało mi się jakoś bardzo sprawnie omijać wszystkie lockdowny w Polsce. Wszystkie spędziłem w Japonii, w sumie głównie w zeszłym roku, bo w tym roku już w Japonii było ok. Więc pierwszy raz teraz tak naprawdę widzę Polskę taką zwolnioną. Dla mnie jest ok takie tempo. Nie ma tego poczucia w Warszawie, że coś cię omija. Ja mam takie wrażenie, że wszyscy tu na mnie czekali po prostu. To, że sprawy są tutaj wolniejsze niż zwykle, to jest dobra okazja, żeby spróbować wycisnąć z tego miasta więcej niż do tej pory. Muszę przyznać, że odkąd przyjechałem, poza pierwszymi kilkoma godzinami, pogoda jest paskudna. Naprawdę, jaja sobie robicie w tej Polsce z tą pogodą. Prognoza jest taka, że będzie tak samo jeszcze przez półtorej tygodnia, więc dopóki nie mieszkałem w Japonii, to nie wiedziałem, że można inaczej, że można mieć ładną pogodę tak po prostu, nie? Oczekiwać, że będzie ładnie. W taką pogodę jest tylko jeden ratunek. Kawusia. Spieszę was poinformować, moi drodzy, że do jedenastego maja kawa w Żabce od szóstej do dziewiątej rano jest za dwa zeta. Ja wróciłem w okolice Placu Zbawiciela. To jest taka moja ulubiona chyba okolica w Warszawie. Nie mam już tego mieszkania, które wynajmowałem dawniej, bo nie opłacało się go trzymać. No to już wiecie, gdzie jesteśmy, nie? Też poznajecie. To jest Tofu. Tofu to jest nasze centrum zarządzania wszechświatem. Ja w ogóle pierwszy raz, odkąd mamy to biuro, postanowiłem sobie zrobić własny pokoik taki do pracy. Więc to jest mój pokoik do pracy, mój komputer do pracy i dywanik do pracy. Ja się tego akurat w Japonii nauczyłem <laughs> na własnym przykładzie, że posiadanie swojego kąta jest dla mnie ważne. Przez lata myślałem, że nie jest, ale okazuje się, że lepiej funkcjonuje, jak mam porządek oraz własną przestrzeń. Oraz to. Jest i śniadanie.
Śniadanko. Prosiłam panią bez bułeczek i co dała na samą górę? Bułeczki.
Ja się cały czas na tym łapię, że myślę sobie, pójdę do restauracji takiej a takiej, zjeść to i to, a tutaj nie ma. Odbierasz jedzenie
I jesz pot.
W tym filmie trzeba będzie dać jakąś bardzo wesołą muzyczkę, bo wszystko jest takie bure. Niekwestionowanym plusem Warszawy w obecnym wydaniu jest to, że nie ma korków. E, nawet jak na Mordor się jedzie, to nie ma korków. Była kiedyś taka strona, czy Domaniewska stoi. Jak są wśród was osoby, które nie wiedzą, co to jest Mordor w Warszawie, to parę lat temu zrobiłem film na ten temat. Życie orków w Mordorze.
Tutaj się tworzy taką <laughs> fajną iluzję normalności.
No, kurczę, spoko. Tak, tak się zmienił w ogóle ten influencer marketing. Jest wszystko to poważniejsze niż parę lat wcześniej się zrobiło. Dobrze, dobrze. Mam dla was naprawdę sporo fajnych rzeczy na ten rok. Jak na przykład film, w którym poprawiam maseczkę siedemdziesiąt dwa razy. <laughs> A teraz, ponieważ pandemia jest czasem, kiedy można popróbować sobie nowych rzeczy, zapisałem się na zajęcia, na zajęcia movementu u Filipa, który też pojawił się gdzieś we vlogach ze dwa lata temu, ale pomyślałem, że to jest ten moment, żeby się poruszać techniką movementu, czyli ruszania ruchem. Witam ponownie, widzieliśmy się kilka lat temu, nie? <laughs>
Widzieliśmy się, widzieliśmy się. Szukaj, szukaj, szukaj. Tak. Trzymaj. Jest dobrze.
Jeden, cztery, dwa, trzy, jeden.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Z Gwiezdnych Wojen.
Tak, dokładnie.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Po treningu.
Ja sobie postanowiłem, że w tym sezonie spróbuję właśnie jakichś zajęć, nowych rzeczy. Mam troszkę więcej czasu. E, znaczy czasu. No tak postanowiłem wycisnąć więcej ze swojego czasu. Więc chcę też jakieś sztuki walki spróbować. Boks, kickboxing. A movement, jeśli ktoś nie kojarzy, no to jest bardzo fajna sprawa. Poczytajcie sobie. <laughs> Jak ktoś chce zajęcia, to polecam Filipa, do którego tutaj chodzimy w Warszawie. No i tak mija mój pobyt w Warszawie póki co. Jeździmy po mieście cały dzień z Magdą i załatwiamy sprawy. Ja mam w ogóle takie podejście do tych takich spraw typu kondycja fizyczna, jakieś tam bieganie i tak dalej, że dla mnie to są rzeczy takie na równi z pracowymi obowiązkami. Tak mi się wydaje, że w sensie w mojej głowie to jest taka podobna trochę kategoria rzeczy, które tak jakichś quasi obowiązków.
Obecność nektaru dosła albo śpiew skowronków, albo pierdolony kwiat lotosu. Jak po poranku zapach porządnej kawy, krótki rękaw w letni dzień. Deszcz na betonie, deszcz na betonie.
Twoja skóra pachnie.
Jestem teraz w firmie Wolf Studio, gdzie będziemy skanować moją głowę takim oto prosprzętem do skanowania głów i innych rzeczy. Z czegoś konkretnego, czy tak po prostu taki koncept?
To jest z, z gry chyba, z...
Warcrafta? O, <laughs> coś zaczęło klikać. Czuję się jak u lekarza trochę, nie? Tak, to, trochę taki, jakieś takie skomplikowanie, takie badanie, no.
Jakieś badanie.
Tak coś tu jest niekomfortowego.
No jakby nie było, tworzymy tutaj pomiar.
Nie dwunastką.
Tak się zwraca, rzuć na rawy. Trzy, dwa, jeden.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy. Sprawdzimy, zaraz wrzucimy jeden na testy. Zobaczysz, jak to wszystko wygląda.
Mm. Możesz powiększyć tą samą głowę, żeby...
To jest chmura punktów. Zaraz z niej zrobimy e, podgląd modelu.
Mhm. Wow. Nadszedł czas opuścić świat fizyczny. <laughs> To nowy ja.
Dziękuję.
Dzięki.
Zupełnie wstępny pomiar. No i w połączeniu otrzymamy. Z jednego skanu weźmiemy jedno, z drugiego drugie.
Kurde, to było całkiem fajne. Jak chcecie mieć model trójwymiarowy swego jestestwa, wiecie już gdzie zrobić. Mam duży dysonans, bo to jest w ogóle dzisiaj, wiecie, fajny dzień, robimy fajne rzeczy, ale wszystko wygląda tak smutno przez tą pogodę. No ja nie wiem, <laughs> montażysta, daj wesołą muzyczkę. Przyjemny taki dźwięk padającego deszczu w aucie. Dużo mam uczuć w sobie na temat tego pobytu w Warszawie i generalnie mi się podoba bardzo. Narzekam na pogodę, bo jest na co, ale jakiś taki spoko vibe tutaj mam. Dobrze mi się tutaj pracuje, fajnie się tak odpaliłem, dobry przelocik, próbuję sobie nowych rzeczy, no to jest dobry jakiś taki moment, bo jest tak cicho, spokojnie, można sobie wcisnąć jakieś nowe zainteresowania w życiu.
Wróciłem zmęczony z trasy, się wiebie ten basen, no. Wcale mi oświetla laser, odbijają od szkiełka.
Kurde, poddałem się. No chciałem dzisiaj powlogować, tak w ogóle pokazać wam fajne, dynamiczne życie w Warszawie, ale po prostu ta aura mnie wygoniła. Chciałem polecieć po, dronem polatać, ale za bardzo pada, żeby latać dronem, no masakra. Kurde, tutaj problemem jest to połączenie tej takiej brzydkiej pogody i pustych lockdownowych ulic po prostu, jej. Nie jest dobrze, nie? <laughs> Słuchajcie, jeśli mogę mieć dla was jakąś radę, to ja na przykład bardzo się dobrze bawię, że się zapisałem na jakieś zajęcia z kilku nowych rzeczy. Chyba fajna opcja się teraz trochę pouczyć czegoś nowego, nie? Jeśli tak jak ja zgnuśnieliście w tym lockdownie i w tym sezonie, może najwyższy czas się ruszyć, nie? Są rzeczy, w których brzydka pogoda nie przeszkadza.